Witam wszystkich bardzo serdecznie na tym kanale. Na tym kanale będzie można zobaczyć gołębie, dziadkę, y, działkę, <laughs> przepraszam, działkę, ym, zabawki, openingi, wszystko co fajne. A więc mam nadzieję, że filmy na tym kanale Wam się bardzo spodobają. Od razu zachęcam do subskrypcji i łapki w górę, w górę. I oczywiście mam nadzieję, że każdy będzie oczywiście pisał komentarze na dole. Ale nie wiem, czy będę miała dostępne. No, a więc ym, mogą na tym kanale występować różne głosy. Mogą być gołębie, czasami nudne, czasami mogą być to filmy po piętnaście minut, po pięć minut, po trzy minuty, no po prostu różnie. No, wszystko tu będzie ogólnie na tym kanale. Wszystko będzie można zobaczyć. W sensie nie wszystko, oczywiście. No, od razu zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału i zostawienia łapki w górę, to już powtarzam. Ym, I co jeszcze chciałam powiedzieć? Przedstawię Wam się na milion subskrypcji i nie wiem, czy nawet jakaś nutka nie powstanie. No ale to wiecie, to trzeba już tak pomyśleć, nie? A więc yy, coś jeszcze chyba miałam mówić. No i pierwszy film na tym kanale to będzie ten. Yy, następny film może być za dwa dni. Za ileś. No, a więc po prostu widzimy się w następnym filmie. Cześć!